There's a new teenage heartthrob in town.
Mamy nowy obiekt westchnień.
Tall, blonde, and blessed with his mother's good looks, Prince William is officially a sensation.
Wysoki blondyn z urodą po matce. Książę William budzi sensację.
The world is gripped by Will's mania.
Świat opanowała Willsmania.
With his blushes and demure smile, the young prince sometimes seems embarrassed by the limelight.
Rumieniec i wstydliwy uśmiech zdradzają skrępowanie. Ale według dziewcząt, które chórem skandują jego imię, to tylko dodaje mu uroku.
But for the many girls who laud him and chanted his name, this only added to his appeal.
Mój książę z bajki. Kocham go, powiedział mi cześć. Uścisnęłam mu dłoń. Księżyc krąży na orbicie dzięki grawitacji, a to oznacza, że jest związany z Ziemią. Nie należy jednak brać tego za pewnik. Księżyc zdaje się mieć wolną wolę.